Cześć. Spójrzcie, co wam tutaj chcę pokazać. Jest to Dacia 1300. Jeszcze na rumuńskich blachach. Pierwsza Dacia, jaka się pojawiła, to właśnie to. To były początki. Dosłowne początki Dacii 1300. A nie wiem, czy wiecie, ale Dacia jest na licencji Renault. To auto jest na licencji Renault. Spójrzcie, jakie fotele kiedyś były. Rumuńskie auto. A spójrzcie, jakie ma fotele. To właściwie są kanapy. I z przodu to samo. No, dosłownie ma kanapy. To już nie są fotele ani siedziska, tylko kanapy. Chyba że fotel w sensie taki, wiecie, prezesowski. <laughs> Dyrektorsko-prezesowski. No, tak się kiedyś siedziało. Wygodnie. Nawet w Daci. Spójrzcie na te znaczki. Widzicie, jakie znaczki?
Tak kiedyś wyglądała Dacia. Jeszcze ostatni rzut. I to tyle. Do następnego.